Cześć kochani, dzień dobry. Witamy w kolejnej części tej miniserii nagrań poświęconych sztuce jako wsparciu naszego rozwoju duchowego, osobistego, tak naprawdę rozwoju naszej świadomości. I w tym miejscu powiem o tankach. O tankach i też mandalach w ogóle, o takim też, czym jest mandala, czym jest też tanka. Ponieważ tutaj moi dzisiejsi goście, Cosmic Duo, mają między innymi właśnie tanki u siebie dostępne. I ja też od lat bardzo lubię w ogóle kontemplować tanki, oglądać tanki. Jest to niesamowicie piękna i głęboka forma sztuki. Także myślę, że warto coś o tym powiedzieć w osobnym nagraniu, nie tak wrzucić wszystko <laughs> do jednego wora zbioru, tylko powiemy też osobno właśnie o tankach.
Do wora.
Możesz powiedzieć, czym w zasadzie są tanki i jakie tanki są u Was dostępne? Też w ogóle to, co chcecie powiedzieć o tankach, takie rzeczy dla kogoś, kto nic nie wie, kto w ogóle nigdy nie słyszał o tankach.
Mm. To tanki jako takie, no to jest obraz, a w zasadzie taki malowany zwój, który no, ma taką funkcję, powiedzmy, jak obraz. Te, które my mamy, są malowane w Nepalu, ale jest to styl malarstwa tybetańskiego. No tu jest też taka funkcja stricte duchowa, buddyjska. Same namki pojawiły się ze...
Tanki. <laughs> Namki.
Popatrzysz się na namki.
O,
<laughs>
Tak, namki, tak.
ale myślę, że tanki. O namkach będzie następne nagranie.
Dokładnie.
<laughs> Tanki.
Same tanki pojawiły się w Indii. Nie ma jakiejś jednej tak naprawdę konkretnej daty, ponieważ to był jakiś gdzieś proces, który pojawił się około gdzieś tam V-VI wieku. I one gdzieś tam pojawiały się, ewoluowały, one też wędrowały między krajami, bo to były Indie, Nepal, Tybet. Były też różne style i był takim pierwszym dominującym stylem, można powiedzieć, to był taki styl indyjsko-nepalski i on gdzieś przybył do Tybetu i później właśnie w Tybecie, który został też takim krajem buddyjskim, mniej więcej ten proces następował od VIII do takiego w zasadzie XI, XII wieku, kiedy ten kraj stawał się tak stricte, powiedzmy, buddyjski. I też w tamtym czasie właśnie następował też rozwój malarstwa tybetańskiego.
I też wykształcały się nowe style. I w zasadzie obecnie ten, powiedzmy, taki dominujący styl, najbardziej popularny tego malarstwa, to jest właśnie styl tybetański i on później w zasadzie z Tybetu przybył jakby z powrotem do Nepalu, do Indii. A teraz takim chyba głównym krajem, gdzie maluje się tamki, <laughs> jest właśnie Nepal. No, związane jest z tym, że kiedy Tybet został zajęty przez Chiny, czy tam wcielony, no to nastąpiła bardzo duża migracja ludności tybetańskiej do Nepalu i również do Indii. No i bardzo, bardzo dużo właśnie Tybetańczyków osiadło w Nepalu. Także i tam nastąpił bardzo, bardzo, bardzo taki duży rozkwit tego malarstwa. My właśnie kilka lat temu mieliśmy okazję być kilka razy w Nepalu. I no właśnie kiedy byliśmy ostatni raz, to mieliśmy gdzieś tam szczęście poznać malarza tamek i w jaki sposób w zasadzie zostaje się malarzem. To jakby są, powiedzmy, nie wiem, dwa jakby sposoby.
Mhm.
Albo po prostu idzie się do szkoły malarstwa i taka edukacja trwa około 10 lat. Albo jest to, nie wiem, nazwijmy powiedzmy biznes, nie wiem, biznes powiedzmy przekaz może rodzinny, tam pokoleniowy z ojca na syna. Akurat i ten Lama Tsurling, którego poznaliśmy, no to akurat to był ten drugi sposób, także on po prostu uczył się od swojego ojca i od swojego dziadka, a sam to chyba było też od jego pradziadka. Także tutaj gdzieś tutaj już wielopokoleniowe zajęcia. A tak nawiązując powiedzmy do pytania, jeśli chodzi o ten, nazwijmy, nie wiem, rozwój duchowy, no to namki to nie jest tylko powiedzmy
Tanki.
Tanki.
<laughs> Bo ty patrzysz na namki, bo tutaj mamy też namki, a będzie czas tych namek.
tanki. Tak, właśnie cały czas, dokładnie.
Powiemy o nich.
To tanki nie są tylko i wyłącznie powiedzmy, nie wiem, obrazem, który ma formę taką funkcję dekoracyjną, no ale przede wszystkim ma nawiązanie zarówno do buddyzmu, z bardzo bogatą ikonografią, gdzie bardzo ważne jest kolorystyka nawiązująca do nawiązująca do żywiołów, także tutaj na pewno też jest to część gdzieś tam wspólna z namkami.
Mhm.
<laughs>
Tak, jest coś, co je łączy.
Tak, także gdzieś tam powiedzmy ten system na pewno gdzieś tam jest powiedzmy, nie wiem, w środku zawalowany. I służą one, są one jakby taką podporą właśnie medytacyjną. Zarówno można powiedzieć, że jest jako taka technika pamięciowa, gdzie są pewne elementy, symbole, które pomagają nam po prostu pamiętać o różnych pewnych motywach. Czyli jest, można powiedzieć, że są jakąś taką encyklopedią, powiedzmy, graficzną, ale z drugiej strony też jakby patrzenie, samo patrzenie na nie ma swoje właściwości medytacyjne. No i to też w zależności w zasadzie jest kilka, powiedzmy, takich podstawowych typów tamek.
Mhm.
I o ile są takie, powiedzmy, bardziej narracyjne, które faktycznie opowiadają pewną historię, pewne motywy, no to i też są mandale. Mandale właśnie szczególnie są takie, na które można, powiedzmy, gdzieś, nie wiem, obserwować, kontemplować. No i o mandalach na pewno można mówić bardzo, bardzo dużo. To nie wiem, czy chciałabyś coś o, powiedzmy, stricte mandalach powiedzieć, czy nie wiem, kontynuować?
Ja mogę jeszcze powiedzieć, tak zanim Małgo powie, bo tak pamiętam, że zanim zaczęliśmy nagrywać ten plik, to żeśmy myśleli, czy mamy tutaj jakąś tankę.
Mhm.
I właśnie sobie uświadomiłam, że nie taką klasyczną tankę, ale mam wydruk mandali pieśni Wadży, która ma nadaną moc przez Namkhai Norbu. Ona jest dość duża, więc na kolejnych nagraniach możemy pokazać. A ogólnie to w komentarzu do tego filmiku znajdziesz link właśnie do strony, gdzie będą pokazane tanki, ponieważ nie przywieźliśmy dzisiaj tanek, więc nie możemy ich pokazać teraz tutaj, ale pokażemy mandalę, która jest bardzo też takim mocnym energetycznym przedmiotem na jednym z kolejnych nagrań. I w linku, który będzie w komentarzu, będziesz mogła zobaczyć po prostu różne też dostępne u Was, prawda? To te, które macie.
Mhm.
To, co jest na pewno takie według mnie fajne w tych i mandalach, i tankach, bo niektóre to są mandale, niektóre to są po prostu przedstawiają jakby bóstwa, na przykład medytacyjne, One są w ogóle wykonane z bardzo wysokiej jakości surowców.
Mhm.
Niektóre z nich są zdobione złotem, więc jest to naprawdę taki no, wysoki poziom artystyczny, że nie jest to na pewno coś, co jest byle jakie, tylko jest cały właśnie taki kunszt artystyczny i też surowce, które się używa do malowania właśnie tych i mandal. No i mandale też tak naprawdę niektóre z nich są tak zwane wyzwolenie przez widzenie, prawda? Właśnie ta pieśń Wadżry, którą przyniosę na jednym z następnych nagrań, pokażę, to właśnie jest tak, że jest taka funkcja, że nawet jeżeli zobaczysz ten obraz, to w buddyzmie uważa się, że istota, która zobaczy, po prostu wystarczy, że zobaczy, że nawet tego nie rozumie, że po prostu zobaczy, nie będzie się rodziła już w żadnych niższych tak zwanych światach egzystencji, czyli już po prostu w światach typu jako zwierzę, jako po prostu jakieś tam piekielne światy, że samo zobaczenie tej po prostu tej struktury takiej medytacyjnej już powoduje, że odłączają się możliwości po prostu jakichś takich negatywnych kontynuacji reinkarnacyjnych, więc tu można też to tak powiedzieć.
Mhm.
I może rzeczywiście troszeczkę o mandalach. Czyli ogólnie tak dla osób, które słuchają nas, a nie wiedzą, co to jest thangka, jest to obraz. Można powiedzieć, że jest to przedmiot, który jest wykonany z wysokiej jakości materiałów i jest cały styl, cała po prostu sztuka, taki kunszt artystyczny, jak się to tworzy, pewne zasady, tak jak wspomniałeś, można je albo nabyć przez około 10 lat się kształcąc, albo można w linii pokoleń po prostu dziedziczyć z ojca na syna na przykład, jest to przekazywane i one są też tworzone w odpowiednich stanach umysłu medytacyjnych, czyli artysta nie tylko tyle, że on maluje coś, on musi wejść w odpowiedni stan i tworzenie tej pracy jest duchową praktyką.
Mhm. Mhm.
Więc osoba, która jest odbiorcą tej pracy, która na przykład ma u siebie to, również może się połączyć z tym stanem umysłu, który tworzył ten obraz. I jak te obrazy dokładnie wyglądają, to będziecie mogli zobaczyć właśnie klikając sobie, bo chętnie byśmy pokazali na zajawkę, ale akurat nie mamy ich dziś ze sobą. No i może rzeczywiście troszkę o mandalach. Takie ogólne, do czego ludzie używają mandale, czym one są, w ogóle wszystko, co byś chciała powiedzieć o mandali.
No przede wszystkim, tak jak wspomniałaś, no to w tym malarstwie nie ma takiej dowolności, że nie jest jakąś indywidualną ekspresją artysty, ale jednak jest pewien kanon i każdy wzór, każde użycie kolorów, każdego symbolu jest dokładnie zapisane i też ma znaczenie precyzja wykonania, no to czy faktycznie te stany umysłu, czy te wszystkie jakości jesteś w stanie
Mhm. Tak.
jako artysta zawrzeć, tak żeby właśnie odbiorca mógł się z nimi połączyć.
Mhm.
Że tam jest bardzo mocny kanon i jest bardzo dużo reguł, więc nie może sobie tak po prostu właśnie zostać. Aczkolwiek kursy są nie tylko tak jak wspominaliście, ale teraz powoli pojawiają się też na zachodzie, też kobiety są włączane, więc no jak ja się dowiedziałam o tangach, no to też właśnie trochę mi tak, o Jezu, że sami mężczyźni.
Mhm. Aha.
Ale jednak nie, jednak to się coraz bardziej otwiera i też pojawiają się też dla ludzi z zachodu kursy powoli, więc też nasz właśnie znajomy ma takie marzenie, żebyśmy sprowadzili go do Polski albo gdzieś do Europy, żeby mógł też na przykład was uczyć, jeśli byście się chcieli nauczyć malować.
Mhm.
Ten, który tworzy tanki, które
Mhm.
Tak.
kupujecie od niego.
Tak.
A.
No tylko to jest dosyć skomplikowane, no i oczywiście musielibyśmy mieć pewność, że zgromadzą się ludzie, prawda, na taki kurs.
Tak, czyli jeżeli znacie na przykład tą sztukę i chcielibyście się tego nauczyć, to też możecie się odezwać do nas i gdyby było trochę takich osób, bo na przykład ja no, ileś lat temu właśnie szukałam jakiejś, czy nie ma jakichś kursów rysowania takiego systemu buddyjskiego, bo ta sztuka jest bardzo piękna, jak się to ogląda i fajnie by było móc się nauczyć tego, ale widać, że to nie jest tak, że sobie właśnie człowiek siądzie i narysuje.
Mhm. Mhm.
Tutaj jest no, różne takie zasady i to przydałoby się, żeby ktoś przeprowadził nas przez to. Więc fajnie, że jest chętny.
Tak.
Jeżeli by była odpowiednia grupa, no to można zawsze takie warsztaty zorganizować w przyszłości.
Tak wrzucam, bo może to być ciekawe, bo wiele osób, które odwiedzą na przykład nasze stoisko, właśnie oglądając mandale i na przykład, którzy są artystami, no nie wiem, są ciekawi, jak to powstaje, jak to
Mhm.
Mhm.
wykonać, no ale właśnie kluczem, tak jak ty mówisz, jest odpowiedni stan umysłu w tworzeniu. No to się tworzy w takiej bardzo kontemplacyjnym stanie umysłu, takiej medytacji jednopunktowej, bo jak zobaczycie sobie klikając na mandale, one są bardzo precyzyjnie wykonane, tak praktycznie jak jakiś wydruk cyfrowy, można by było powiedzieć nawet. Są bardzo precyzyjne linie geometryczne, bo to jest gdzieś tam...
Tak, pamiętam, że...
Dużo ludzi może kojarzyć na przykład taką świętą geometrię, takie, bo to są bardzo geometryczne wzory.
Mhm.
No mandala jest kołem, który symbolizuje nasz taki wewnętrzny wszechświat, no i on jest też jednocześnie pałacem, czyli jakby taki, jakby mamy też taką jedną mandalę, która jest rzutem takim trójwymiarowym, więc to jest trochę tak, że to się wydaje płaskie, no ale też to trzeba sobie jakby wyobrazić, że to jest trójwymiarowe.
Mhm. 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 Mhm.
I to symbolizuje nasz wewnętrzny wymiar, ale też zewnętrzny, jakby to wszystko naraz, z centrum w środku. Najczęściej takim centrum jest sylaba nasienna, która symbolizuje właśnie takie oświecone jakości umysłu. Zazwyczaj to jest sylaba om.
Mhm.
Mhm.
No i na taką najbardziej znaną mandalą jest Kala Chakra, którą bardzo dużo ludzi kojarzy na zachodzie, którą też mnisi co roku usypują z piasku.
Mhm.
Jest bardzo znany.
Tam Dalaj
Dalaj
Mhm, tak.
Lama właśnie tworzy i to później jest jakby ścierane, prawda?
Lama, tak, tak.
Że to jest tak dużo pracy po to, żeby też, to jest część tego rytuału, że się ją ściera i piasek się wysypuje.
Dokładnie. No i najczęściej taka mandala, ona symbolizuje właśnie no, wszechświat, który ma też swoje kierunki, które są powiązane z danymi żywiołami, więc jakby mamy symbolicznie kolory i kolor wschodni jest związany z kolorem, nie, kierunek wschodni z kolorem niebieskim, kierunek zachodni z kolorem czerwonym,
Mhm. Mhm.
Mhm.
Mhm.
południowy z żółtym, a północny z zielonym, czasami też
Zielony.
Mhm.
czarny kolor też.
Mhm.
Więc tak można sobie czytać mandalę jako takie też kierunki, też można ją tak ustawiać po prostu, jak się ją wiesza.
Mhm.
Co jest takie istotne w ogóle, co to jest mandala dla medytującego? Dla medytującego właśnie mandala jest takim narzędziem podpory medytacji i taką pomaga przypominać sobie o tym, jak budować wizualizację podczas medytacji.
Okej. Mhm.
Że ona nie jest właśnie płaska, tylko to jakby powiedzmy, że ja bym sobie wizualizowała, że jestem w mandali, no to powiedzmy, że tu by było centrum, tu by był powiedzmy wschód, tu by kolejne kierunki, no nie?
Mhm. Aha, okej.
I się jakby wizualizuje cały taki wszechświat, żeby wizualizujesz sobie, tak,
Mhm. Wewnętrzny wymiar, nie?
Mhm.
Mhm.
wizualizujesz sobie, że jakby powiedzmy jak siedzimy teraz w tym pomieszczeniu, no to już nie siedzimy w tym pomieszczeniu, ale siedzimy w tym świecie mandali. I wszystko po kolei się zamienia właśnie w taki oświecony wymiar.
Mhm.
Więc przez to, że my sobie wieszamy mandalę, możemy też sobie jakby wizualizować czy wyobrażać, że nie jesteśmy w takim świecie, nie wiem, który czasami jest smutny, przykry i pełen cierpienia, ale że jesteśmy właśnie w jakimś takim oświeconym wymiarze i przez to jakby no, możemy polepszać też swoje jakby doświadczenie na co dzień.
Tak.
Mandala jako taka, no to można właśnie z jednej strony można mówić, że to jest pewien taki obiekt, na który my patrzymy, ale też określa się ją, że to jest pewien rodzaj jakiejś takiej, nie wiem, technologii psychologicznej, <laughs> rozwoju właśnie psychologicznego czy duchowego, który powiedzmy w Indiach no to pojawił się razem z pojawieniem się buddyzmu tantrycznego, ale na pewno mandala jako powiedzmy kształt, jako pewien rodzaj metody na pewno nie jest zarezerwowana dla buddyzmu, tylko pojawiała się w różnych kulturach, w różnych religiach.
Aha.
Sam ten motyw okręgu, który ma centrum, jak i też pewne obrzeża, no to pojawia się tak naprawdę w wielu różnych, na przykład czy nie wiem, na witrażach chrześcijańskich w kościołach, czy pewnie w wielu różnych religiach. Nawet w pewnym sensie można by powiedzieć, że namki, które tutaj gdzieś tutaj będziemy też trochę wspominaliśmy i będziemy mówić na osobnym wideo, też w zasadzie można powiedzieć, że są pewnym rodzajem mandali. Powiedzmy, może nie okrągłej, ale też mamy tutaj na pewno centrum i mamy pewne obrzeża. I jak w takim, powiedzmy, dużym skrócie może działa ta mandala? No to ona właśnie przedstawia nasz jakby wewnętrzny i zewnętrzny świat. Na środku jest kropka, którą, powiedzmy, reprezentuje nasz stan umysłu, naszą psychologię, nasze emocje. Dookoła niej jest okrąg, który stanowi jakąś taką, powiedzmy, granicę między naszym światem wewnętrznym a zewnętrznym. I też, ale też na zewnątrz jest świat zewnętrzny i w procesie, powiedzmy, pracy z mandalą, czy jakimś takim szerszym, czy w ramach na przykład konkretnej sesji praktyki, powiedzmy, medytacyjnej, no to w taki symboliczny sposób ustanawia się właśnie to, że ta granica mandali, ona, powiedzmy, w jakiś tam symboliczny sposób się ją, nie wiem, aktywuje. Czy powiedzmy, nie wiem, na przykład jak to, nie wiem, ktoś, to się przejawia na przykład, jak są jakieś, nie wiem, <laughs> rytuały może jakieś innego typu, że się na przykład usypuje sól na zewnątrz i to ma w taki symboliczny sposób oddzielić nas od świata zewnętrznego i kiedy my jesteśmy odseparowani od świata zewnętrznego, to wtedy może nastąpić tak zwany proces transformacji, czyli pewnych jakichś procesów, nie wiem, pracy z naszymi emocjami, z naszym, nie wiem, z naszym umysłem, czyli pewnymi jakimiś różnymi myślami i taki proces harmonizacji. Właśnie to koło, czy według, nie wiem, tej psychologii buddyjskiej, ale też tutaj zachodu, no to koło ma takie właśnie właściwości harmonizujące. Nawet samo po prostu patrzenie na koło. To jest taki bardzo, pod względem nawet czysto geometrycznym, to jest taki bardzo łatwy, przyjemny dla naszego oka kształt, chociażby to, że na przykład nasze, nie wiem, źrenice są, oczy są okrągłe, też jak powiedzmy, nie wiem, badaliśmy ten temat mandali, gdzieś tam się na pewno pojawi na naszym blogu cały artykuł o tym, no to chociażby ten, że ten kształt mandali, tego koła jakby towarzyszy nam jako ludziom w zasadzie od momentu urodzenia, bo to nawet się, <laughs> że też są piersi kobiece, które też są taką rodzajem mandali.
Mhm.
To jest kontakt z naszą z matką, z naszym pożywieniem, więc ten kształt, on już występuje od pierwszych momentów naszego życia, no i też się oczywiście
Nawet komórka jajowa, że tak w zasadzie od momentu poczęcia jest ten wymiar mandali, prawda?
Mhm.
no dokładnie, więc on występuje w ogóle w naturze, jako tako, to jest taki bardzo naturalny, bo pod względem patrząc, nie wiem, geometrycznym, no to właśnie jest komórka, nie wiem, komórka jajowa, na poziomie jakimś, nie wiem, fizyki, no to jest, nie wiem, jądro, neutron, tak, na poziomie gdzieś tam nawet planetarnym, no to właśnie jest to centrum, że jest słońce i dookoła tego orbitują planety.
Mhm. Mhm. Słońce też, no nie? Księżyc. Mhm.
Nawet można powiedzieć, że jest też czarna dziura i też to orbituje. Także ten kształt, powiedzmy, mandali, że jest centrum i coś jest dookoła tego w takim czy eliptycznym, czy po prostu okrągłym kształcie, no to on jest naturalnym. Kwiaty też tak wyglądają. Także gdzieś na jakimś takim poziomie świadomym czy podświadomym ten kształt jest bardzo taki, nie wiem, przyjemny, delikatny, harmonizujący po prostu jako taki obiekt wizualny.
Mhm.
No i tak naprawdę powiedzmy praca z tą mandalą, czy tym powiedzmy wymiarze, nie wiem, tantrycznym, który ta metoda ma już prawie, niecałe, prawie 2000 lat tak naprawdę mniej więcej, czy też w wielu badaniach psychologicznych tutaj w świecie Zachodu, no to na pewno ma jakieś terapeutyczne właściwości, no i na pewno można pracować zarówno ze swoją psychiką, jak i też no ma ten na pewno wymiar duchowy.
Mhm. Fajnie, dzięki. To są tak naprawdę super ciekawe rzeczy. Można byłoby o tym bardzo dużo powiedzieć. Mnie się też sporo przypomina rzeczy właśnie na temat i to, co powiedzieliście, też mnie tak zainspirowało, że sporo tu można jeszcze powiedzieć o tym. Możliwe, że nawet w którymś z nagrań jeszcze będziemy dodawali coś i może powiedzmy jeszcze u Was dostępne tak, jest ten artysta i on czasami maluje też na zamówienie, że jeżeli człowiek na przykład chciałby zamówić daną konkretną mandalę, bo niektórzy mają daną praktykę,
Mhm.
Mhm, tak.
to można też zapytać się, prawda, o to, czy taka mandala mogłaby zostać przez niego specjalnie stworzona.
A macie też takie mandale, które są po prostu bardzo mocne i najbardziej też takie chciane, pożądane te mandale.
Mhm.
I tanki, więc forma taka artystyczna, wśród których mandale też jakby zaliczają się do tych tank, prawda? Że to jest... Mandale też są jakby pewną odmianą tanki, można tak troszeczkę to...
Mhm.
Może nie do końca, ale tak...
Jeden z głównych motywów, który pojawia się na tankach.
Na tankach, tak, bo na tankach może też być bóstwa medytacyjne, czyli tak jak w buddyzmie niektórzy znają typu zielona tara, albo po prostu czasami któryś z buddów, bo też są różni buddowie i to widzimy wtedy bardziej figurę na przykład tego Buddy, że
Mhm. Mhm.
Mhm.
widzimy go tak w takim podobnym do człowieka troszeczkę formie, a mandala to też jest w zasadzie może być obrazem Buddy, ale takim geometrycznym bardziej jego obrazem, a nie takim ucieleśnionym po prostu, który my sobie wyobrażamy na kształt człowieka, tylko tam chodzi bardziej o jego obraz taki zaszyfrowany, zakodowany, który jakby nasza świadomość intuicyjnie rozumie i wszystko jest uporządkowane.
Mhm.
Ja to tak rozumiem.
Mhm.
Więc będziecie mogli zobaczyć takie i takie. Jest tego trochę. Ja widziałam te, które są u Was dostępne na żywo, więc mogłam zobaczyć, także no to są w ogóle niesamowicie takie przyjemne przedmioty, że jak się wchodzi w kontakt z tymi przedmiotami, to czuć po prostu tą taką dobrą energię i też mocną energię. Niektóre mandale, znaczy tak bardziej tanki, też bywają takie mroczne, prawda?
Mhm.
Bo są te typu koło życia. Ona przedstawia takie sześć światów egzystencji trzymane przez Boga Śmierci, Jamę, i jest często ona malowana na czarnym tle złotem na
Mhm.
Mhm.
przykład, więc bardzo ciekawe i wszystkie z tych elementów, które są na tych właśnie tankach, każdy z nich ma głębokie symboliczne znaczenie, więc to, co tam jest, nie jest przypadkowe.
Mhm.
I to jest taka no bardzo, można powiedzieć, zaawansowana forma pracy ze świadomością, jeżeli chodzi o sztukę, że mało która sztuka ma tak wysokie wejście właśnie w to, żeby działać na świadomość. Także myślę, że to są takie ciekawe informacje. Także słuchajcie, chyba tyle w tym nagraniu.
Mhm.
Czy chcecie coś dodać jeszcze?
Jeśli chodzi o tanki jako takie i też ten proces powstawania, no to tak, no to za tym kryje się właśnie bardzo jakoś gdzieś tam bogata, nie wiem, edukacja, tradycja, psychologia buddyjska, ale powiedzmy, <laughs> one jako obraz, no to w zależności od rozmiaru są, nie wiem, malutkie, malutkie, powiedzmy, nie wiem, obrazy, nie wiem, mandale, tanki, po bardzo duże, powiedzmy takie, które my mamy na przykład u siebie, no to największa ma chyba 80 na 84 cm, <laughs> także już jest całkiem spora.
Mhm. Mhm.
No i to jest też, raz, że jest bardzo pieczołowicie, one są rysowane, one są gdzieś tam zaprojektowane, rysowane, malowane, to bardzo dużo czasu zajmuje, no i oczywiście wiadomo, sam jako proces malowania zajmuje. I tak naprawdę, no malowanie takiego obrazu to jest od kilku tygodni nawet do kilku miesięcy. A już nie mówiąc powiedzmy tych takich jeszcze większych, które my może u siebie nie mamy, to nawet to może być proces, który trwa kilka lat.
Mhm. Mhm. Tak, to jest bardzo takie fajne. Jeżeli nie widziałeś, nie widziałaś nigdy tanki jako tej formy sztuki, no to myślę, że będzie to coś rzeczywiście takiego nowego i głębokiego, nawet zobaczenie zdjęcia takiego przedmiotu, bo zawsze to w pewien sposób uruchamia w nas coś, co mamy w swojej energii. Także słuchajcie, dzięki bardzo za spędzony tutaj czas wspólnie. Zapraszamy do kolejnych nagrań z tej serii i do innych naszych nagrań i artykułów. Dzięki.